Malediwy, Przedsmak Raju.
Godzina piąta rano rozpoczynamy tak zwany following delfin, pogoni za delfinami.
Jedną z atrakcji resortu jest karmienie rekinów z pomostu, które przypływają każdego dnia około godziny osiemnastej.
Podobnie jak na Hawajach, na Malediwach odbywają się ceremonie ślubne według tra- lokalnej tradycji. Aramu Spa znany jest z naturalnego wystroju wnętrza. Główna brama prowadząca do świata relaksu i magii nad ciałem i duchem człowieka. Spa Sun Island Resort zawsze w grupie najelegantszych spa na Malediwach. Silence Please, tu dominuje spokój wewnętrzny.
Jedynym elementem, który nie jesteśmy w stanie przekazać, to smell, zapach kadzideł Azji. No. Zawsze dla nas duchową rozkoszą było przebywanie wśród takich scenerii. Są to miejsca, które przenoszą w świat piękna, ciszy, harmonii, spokoju. Poświęcamy dużo stosunkowo czasu, ale jak przed chwilą nam świadczyła właścicielka spa, jest to prawdopodobnie najładniejsze spa na Malediwach. Sun Island Resort Spa posiada piękny, naturalny, egzotyczny park. Okazuje się, że układanie kwiatów odbywa się zawsze rano każdego dnia. Aż trudno uwierzyć. Fenomen Malediwów polega też na wyjątkowo stabilnej temperaturze, która przez okrągły rok kształtuje się w granicach trzydziestu stopni.
Grand Lobby, Sun Island Spa Resort. Okay. Główne wejście od strony Barrier Reef. Malediwy, jedyne w swoim rodzaju miejsce na świecie, gdzie tak dużo i tak okazałe występują atole. Potężne fale oceaniczne potrafi wyłapać i rozbić Barrier Reef. Także do mm, plaż wysepek wulkanicznych dopływają w sposób już niezauważony. Dla osób, które boją się spotkania z rekinami, jakie można było podziwiać w czasie mm, niezapomnianej kolacji, pozostaje basen w środku pięknego, egzotycznego ogrodu. Dla osób, które brały udział w karmieniu rekinów w czasie niezapomnianej kolacji, pozostaje zawsze bezpieczny basen. Wszystko jest w zasięgu wzroku. Obok koralowa biała plaża i turkusowy odcień atolu. W basenie oczywiście woda morska, która jest wymieniana regularnie co trzy dni. To, co wyróżnia Malediwy od innych egzotycznych miejsc na świecie, to wyjątkowe, niepowtarzalne w swoim kolorycie atole. Malediwy ciągną się na przestrzeni ośmiuset kilometrów.
Z tysiąca dwustu wysp dwieście jest tylko zamieszkałych. Stereotyp Malediwów: szelest pióropuszy palm, szum rozbryzgujących się fal na rafach koralowych, ciepły powiew pasatu i everyday sunshine, sunshine, sunshine. Jeżeli deszcz, to krótkotrwały i bardzo intensywny. Stoimy na rzadko występującym wzniesieniu na Malediwach, półtora metra. Rekord to dwa metry nad poziomem morza. Yy, więc jest okazja, żeby zaprezentować fenomen atolu. Tutejsi mieszkańcy wiedzą dobrze, że kwiaty, jak kwiaty działają na wyobraźni. Kwiat i kokos. Cudowne zestawienie świata egzotyki. Tematyczne restauracje ukryte głęboko w egzotycznej roślinności. Wszystko w idealnej symbiozie z naturą. Na Malediwach nie można powiedzieć, że jedną z religii jest islam. Islam jest jedyną akceptowalną religią przez rząd. Mieszkaniec, który rezygnuje z islamu, przestaje być automatycznie obywatelem tego kraju. Islam na, na Malediwach jest religią tolerancyjną. Dziewczyny mo-, dziewczynom można robić zdjęcia, uśmiechają się i pozdrawiają. Jako dowód, że islam jest religią tolerancyjną, dziewczyny uśmiechają się, pozwalają robić sobie zdjęcia na plaży. Klasyczne ujęcie Malediwów. Zawsze na tle turkusowej laguny. Co roku na Malediwy przyjeżdża miliony turystów, którzy szukają tu spokoju i ciszy i wyłącznie bezpośredniego kontaktu z naturą. Z dwustu wysp zamieszkałych samochód można tylko spotkać w stolicy Male.
Co nie jest wcale tak dużo, ponieważ w Wenecji w hotelu Danieli apartament kosztuje też około pięć tysięcy euro za dobę. Z pobliskiego lotniska turyści małymi stateczkami przewożeni są na yy, sztuczną wyspę w pobliżu rafy koralowej, skąd już tylko pomostem mogą przedostać się do recepcji. Okay.
<laughs>
Ah, it's different.
Yeah. Hello. <laughs>
I see and now. Prosto z Malediwów. Tak Barrier Reef wyłapuje potężne fale oceanu. Za chwilę ukażą nam się West Wing, zachodnie skrzydło bungalowów na wodzie, bungalow on water, które mają swoich zwolenników i przeciwników. Po zachodniej stronie wyspy jest słynny Sting Bay, karmienie płaszczek. Ale przy okazji dotarliśmy do największego wzniesienia Malediwów, Mount Maledivian, około czterech metrów nad poziom morza. Powoli zbierają się na godzinę osiemnastą trzydzieści. Trzy atrakcje naraz. Sunset, płaszczki i najwyższe wzniesienie Mount Maledivian. Sunset na słynnych Malediwach.
Wokół słychać śpiew ptaków, odgłosy ptaków i dyskretnej muzyki relaksacyjnej. Wszędzie pawilony restauracyjne i bary, dyskretnie ukryte w egzotycznej roślinności. W przewodniku dla biznesmenów znalazłem trzy podstawowe zasady dla przyszłych inwestorów na Malediwach. Zasada pierwsza. Jedna wyspa, jeden atol, jeden resort. Resort nie może zajmować większej powierzchni niż dwadzieścia procent wyspy. Budynki resortu nie mogą być wyższe niż wysokość najwyższej palmy. W ostatnim dniu warto przypomnieć wspaniałą legendę o Malediwach. Już dawno, dawno temu miliony gwiazd spadło do Oceanu Indyjskiego. Te, które były najpiękniejsze, najwspanialsze, wypłynęły na powierzchnię, tworząc jedyny w swoim rodzaju obszar na kuli ziemskiej, archipelag Malediwów. Last Sunset, Malediwy. Po intensywnym, krótkim deszczu, co jest charakterystyczne o tej porze roku, niebo wypogodziło się i oczom wszystkim ukazał się beautiful sunset.
Żegnamy i wierzymy, że wrócimy na Malediwy, ponieważ tam, gdzie jest pięknie, wyjątkowo pięknie, trzeba zastanowić się, by nie powrócić. Cechą charakterystyczną tej muzyki jest stopniowe wzmaganie ekspresji, zwiększenia tempa do uzyskania w końcowym efekcie niemalże ekstazy wśród tancerzy, jak i muzyków. Nasze motto jest pierwszy dzień i jest dzień ostatni. Duchową ucztą jest przebywanie w spa resorcie, który przenosi człowieka w świat piękna, ciszy, harmonii, spokoju. Bye bye, Malediwy. Beautiful islands. We come back from paradise. Co za miłe pożegnanie. Nie jest tak łatwo wydostać się z enklawy spokoju. Najpierw trzeba pokonać odległość transferem motorboat, następnie transfer Emirates, C K i Katar.